Ukrzyżowanie to według religii chrześcijańskiej najważniejsze wydarzenie w historii ludzkości. Nawet dla osób niewierzących było to wydarzenie, które zmieniło świat. Gdzie miało miejsce to niezwykłe wydarzenie? Czy jesteśmy w stanie dokładnie określić miejsce śmierci Jezusa? Zapraszam do obejrzenia kolejnego starcia Biblii z nauką. Zgodnie z Pismem Świętym Jezus Chrystus został ukrzyżowany na Golgocie. W trzech Ewangeliach, świętego Mateusza, Marka oraz Jana, właśnie Golgota wskazywana jest jako miejsce, w którym Jezus umarł na krzyżu dla zbawienia wszystkich ludzi. Gdy przyszli na miejsce zwane Golgota, to znaczy miejscem czaszki, dali mu pić wino zaprawione goryczą. Przyprowadzili go na miejsce Golgota, to znaczy miejsce czaszki. Tam dawali mu wino zaprawione mirrą, lecz on nie przyjął. Ukrzyżowali go i rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając o nie losy, co który miał zabrać. A on sam, dźwigając krzyż, wyszedł na miejsce zwane miejscem czaszki, które po hebrajsku nazywa się Golgota. Tam go ukrzyżowano, a z nim dwóch innych, z jednej i drugiej strony, pośrodku zaś Jezusa. W Ewangelii świętego Łukasza co prawda nie mamy zapisu, iż Jezus został ukrzyżowany na Golgocie, lecz widnieje tam zapis: gdy przyszli na miejsce zwane czaszką, ukrzyżowali tam jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Można więc również stwierdzić, iż skoro w Ewangeliach świętego Mateusza, Marka i Jana Golgota utożsamiana jest z miejscem czaszki, to również zapis Ewangelii świętego Jana zdaje się to potwierdzać. Zgodnie z Biblią Jezus został ukrzyżowany na Golgocie. Wszystkie Ewangelie zdają się to potwierdzać. Jednak czy możliwe jest wskazanie dokładnej lokalizacji śmierci Jezusa i czy możliwe jest, by Golgota nie była wzgórzem? Utożsamianie Golgoty z wzgórzem wydaje się być logiczne, jeśli pod uwagę weźmiemy fakt, iż obecnie Golgota, zwana również Kalwarią, to wzgórze znajdujące się nieopodal Jerozolimy, gdzie dokonywano egzekucji na skazańcach. W tradycji chrześcijańskiej i rzymskiej ukrzyżowanie Jezusa zawsze ukazywano w miejscu, które wyglądało na wzgórze, wobec czego utożsamianie Golgoty ze wzgórzem w tym przypadku wydaje się być jak najbardziej trafne. Czy jednak faktycznie można uznać, iż Jezus został ukrzyżowany właśnie na tym wzgórzu? Golgota nazywana jest w Piśmie Świętym miejscem czaszki. Wzgórze, o którym mowa powyżej, wyglądem nieco przypomina czaszkę. Dlaczego jednak wzgórze to nosi taką nazwę? Jednym z elementów tradycji żydowskiej jest fakt, iż czaszka Adama została pochowana na jednym ze wzgórz w pobliżu Jerozolimy. Ewangeliści co prawda nie wspominają o tej tradycji, lecz jest ona znana pisarzom starochrześcijańskim.
Jednak informacja na temat tego, które ze wzgórz było Golgotą, zaginęła, zaś o tym, iż właśnie to wzgórze stało się miejscem kultu i gdzie została zbudowana Bazylika Grobu Świętego, zdecydowała matka cesarza Konstantyna Wielkiego, a więc święta Helena w 326 roku. Zgodnie z legendą, właśnie na tym wzgórzu odnalazła szczątki Świętego Krzyża. Jednak w XIX wieku uczeni podważyli tę teorię, gdyż Bazylika Grobu Świętego zlokalizowana jest obecnie w obrębie murów Starego Miasta w Jerozolimie. Z kolei Golgota, zgodnie z zapisami Biblii, znajdowała się poza miastem. Również ówczesne zwyczaje rzymskie i żydowskie sugerowały, iż to miejsce straceń znajdowało się poza murami miasta. Obecnie Golgota znajduje się tuż za bramą damasceńską i wychodzi na główną drogę wschód-zachód, biegnącą na północ od Starej Jerozolimy. Jest to dokładnie taki typ miejsca, w którym Rzymianie krzyżowali buntowników. Rzymianie krzyżowali ludzi na głównych drogach, nie zaś na trudno dostępnych wzgórzach. Chcieli bowiem, by przechodnie widzieli śmierć buntowników. W ten sposób ich makabryczne tortury miały przestraszać i powstrzymywać przyszłych buntowników. Może to oznaczać, iż również Jezus został ukrzyżowany przy tej drodze, a nie na wzgórzu. Prawdziwa lokalizacja Golgoty jest więc przedmiotem sporu wśród historyków. Jedni uważają, iż znajdowała się ona w miejscu, w którym obecnie stoi Bazylika Grobu Świętego, podczas gdy inni twierdzą, iż znajdowała się ona na innym wzgórzu, zlokalizowanym nieopodal Jerozolimy. Czy fakt, iż czterech ewangelistów wskazuje Golgotę jako miejsce ukrzyżowania Jezusa, jest wystarczający, by stwierdzić, iż Jezus oddał za nas życie na wzgórzu nieopodal Jerozolimy? Czy też rozbieżności dotyczące tradycji żydowskich i rzymskich na temat miejsca straceń buntowników oraz fakt, iż współczesna lokalizacja Bazyliki Grobu Świętego nie jest zgodna z ówczesnym planem miasta, sugeruje, iż nie wiemy, gdzie dokładnie miało miejsce jedno z najważniejszych wydarzeń chrześcijaństwa. Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie jest wasze zdanie na ten temat.